Okej, no więc jadę z areną. No i zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Zresztą może być bardzo ciężko. Dałem maczugę. Dobra, dobra. Okej, oszczepem. Okej, mieczyk. Dobra, który tam nie poleciał jeszcze? Okej, poleciał już ładnie. To teraz sobie zobaczymy drugą falę. Udało mi się do, dojść do szóstej, ale kurde, szósta jest mega ciężka, bo mm, kucharze, a zresztą zobaczycie sami. Okej, biorę sobie harpun. Kurde, jakoś ma scimitar. Ciekawe, czy się uda perfekta. Już nie. Okej. Dobra, łopatę sobie wezmę. Który to tu został jeszcze? Oho, ho, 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 jak poleciał. Dobra. No to trzecie. Trzecia arena, czyli nie wiem, katana boss? Coś? Czy bokserzy? Bokserzy. Chyba na czwartej albo piątej będzie katana boss. A tych moich to po prostu... What the fuck? Co tu się wydarzyło w ogóle?
Hmm, pod ogień ich brać, czy jak? W sumie, ej, niech tu podejdą. Nie, serio. Dawajcie, dawać mi tutaj ogień. O, nie. Ocie, panie. Dobra, niech się jarają. Jara się jara. Ale kurde, no to mnie zdziwiło. Że mnie w ogóle tu hitnął, nie? Leży? Nie leży. Hmm. Leciał. Aha, shockwave na nich nie zadziała. A szkoda. Ciekawe, jakby sobie Berserk z nimi poradził. Ale to to już jest... No, dobra, byli w miarę prości. Nie było tutaj większych problemów z nimi. Ale czwarta to... Katana Boss? Tak. Po tym foteliku już poznaję i jego przydupasy. Te jego przydupasy. Okej. To tak nie leci jak oni. Okej, warto wiedzieć. W sumie to jest boss, więc... Chodź tu. Dobra, zleciał, zleciał, zleciał. Ty. Okej, jest katana. Już myślałem, że coś się zbugowało. I katany nie ma. Ale patrzcie, pokonałem go bez użycia żadnych krzeseł, ani żadnych butelek. Dobra, arena piąta, czyli kucharze, tak? Na tej ostatnio poległem. Trzeba ich sprawdzić. Ale moi tutaj lecą, nie? Okej, padł. Dobra.
Okej, wiosło. Hmm. Kurde. Mm. Tu by się nożyk przydał, ale nie. Sztangę mam, ale... Poleciał, poleciał. O nie. To będzie ciężkie. To nie wiem, trzeba by ich było nabić chyba na te kolce. Żeby to miało sens jakikolwiek. Dawaj, dać się to odebrać. Nie. Nie da się. Ach, shit, here we go again. Mięso. Hm, nie wiem, mięso mi rzucę. To świetna broń. No, nie ma, nie ma co. Kurde, nie. Znowu mnie zarąbali. Piąta fala jest trudna. Hmm. Wiecie co? Ja bym tu pauzę zrobił, chyba. I widzimy się później. Okej. Przeszedłem tą falę. Lecimy z szóstą. Co my tu mamy? Jeden bokser. Na gołe piąchy. Ale szybko kontruje, ty. Patrzcie go. Niech tu podejdzie, niech tu podejdzie, niech tu podejdzie, niech tu podejdzie, niech tu podejdzie. I się zajara, i się zajara, i się zajara, i się zajara. Dobra, sprawdzimy sobie. Ty, ale niech on się podjara. O, dobra, jara się. Mhm. Co nie wiem, to będzie najprostszy sposób z nim, na walkę z nim. No. Okej, dawaj. Typie. Ale ty weź się pod może, co?
Nie chciałbym jednego strzała dostać, ale to jest chyba na niego sposób. Dokładnie. To był na niego dobry sposób. Bałem się fali. Aha, ja chyba pamiętam, co było na dziesiątej. No do dziesiątej raczej nie dam rady przejść, ale spróbuję z siódmą. Okej, będzie ciężko. Dobra, słuchaj tam. Mm, pieniądze, serio. E, ty, ja mam swoich tu ziomów. Tłukłem gościa. Dobra. Okej. Z maczetą to już będzie prosto. A czekaj, bo to jest czarnobrody. Nie zauważyłem go. Szczerze. Dobra, zleciał. Co jeszcze tak? Jeden typek, tak? Dobra, poszedł. Ogarnięte. Fala siódma. Okej. Lecimy z tym koksem dalej. Co my tu mamy? Jest duży z więzienia. Są więźniowie i policjanci. Dobra. Ja nie wiem, jak dużego maniaka chciał klepać. Bo wydaje mi się. Okej, poleciał, dobra. Już ich można niszczyć wszystkich tutaj. Okej, polecieli. Czyżbym wygrał? Tak. Rundka wygrana. To lecimy z dziewiątą falą, która będzie ciężka. Tak czy nie? Eee. Aha, mm, to dobra. Okej, czy mam strzelbę? Taka bardziej zabawowa arenka chyba, nie? <clears throat> Prochowiec jednostrzałowiec. Cyk. Pyk. Ja. Polecieli. Dobra. Lecimy z kolejnym prochowcem. A to taka ręka for fun chyba bardziej. I leży. No dobra. No to teraz będzie prawdziwy hardcore. Arena dziesiąta, czyli chyba wszystkie bossy z tymi, ze sztangami. <clears throat> Będzie ciężko, tak powiem. Ultra ciężko, tak? O, jest bokser. Okej, oni mają wszyscy. Hmm. Mam szklankę. Co nie? Okej. Łódź, panie. Hmm. Krzesłem. God damn it. Um, no. Przerąbana akcja. To nie wiem, najpierw może Czarnobrodego ubiję. Bo wydaje mi się, że... O nie! Halo. Typie z baru. Okej, okej. Fuck. Dobra, poleciał. <clears throat> Ha. Te broni tu potrzebuję, a niczego nie widzę za bardzo, czy mógłbym się bronić przed nimi. Wait. Dobra. Okej, padł. Leciał.
Zleciał drugi. <clears throat> Dobra. To już będzie easy. To teraz to już zleciał. Kolejny. Hmm. Teraz już tylko chyba bossa trzeba ubić. Bo co, innych już nie ma co. Okej. <clears throat> Okay. Teraz już tylko chyba na katana bossa muszę wszystkie użyć, bo jak mówię, nie ma dużego zagrożenia już z ich strony. Nie widzę przynajmniej. Pukniemy go. Pukniemy go. Pukniemy go. Pukniemy go. Pukniemy go. Um. Okej. Leć. Dupie. Z tobą. Typie. Kurde, serio, przy dziesiątej. Nie przechodzę tego dalej. Widzieliście praktycznie całą arenę. Siema.